Kiedyś miałem taki pojebany okres w życiu, że w ogóle mi się nic nie chciało, byłem totalnie niepewny siebie, w losowych momentach zaczynałem płakać i wpadać w jakąś panikę i szczerze mówiąc to miałem myśli samobójcze. Nigdy w życiu nie byłem w tak złym psychicznie i fizycznie stanie jak w 2022 roku. Do tego wszystkiego to w środku tej mojej burzy poznałem dziewczynę. Czym więcej czasu mijało, tym bardziej między nami iskrzyło, aż w końcu się w sobie zakochaliśmy, weszliśmy w związek i kurwa nie zgadniesz. Rozjebałem ten związek. Stałem się nagle z dnia na dzień jakimś frajerem. Oschłym, znudzonym i niekulturalnym frajerem, po prostu. I strasznie tą dziewczynę zraniłem. I tak związek się skończył. I parę miesięcy po wakacjach 2022 roku, czyli po tej całej mojej psychicznej burzy i nieudanym związku, wpadłem na pewien filmik. To był moment w moim życiu, w którym zacząłem coraz bardziej poznawać samorozwój, jakieś zdrowe nawyki, pozbywałem się tych złych i tak dalej, i tak dalej. I natrafiłem na filmik o pornografii. I wtedy, stary, kurwa, oczy mi się otworzyły. Przez całe swoje życie myślałem, że porno to normalna potrzeba każdego mężczyzny, że to jest kompletnie normalne, że ja to robię, że to jest moja potrzeba fizjologiczna, że ja w ten sposób się uczę seksu, że ja sobie tak radzę, jak nie mam dziewczyny i tak dalej, i tak dalej. Dosłownie, nie wiem, kto mi to kurwa wmówił, ale ja głęboko wierzyłem w to, że ja robię coś dobrego, sięgając po pornosy i waląc konia. Tamten filmik kompletnie zmienił moje życie, zmienił moje poglądy i zrozumiałem, że to, że czułem się tak chujowo, że nie miałem żadnej motywacji do pracy, że byłem totalnie niepewny siebie, że byłem totalnie niezrównoważony emocjonalnie i raz płakałem, raz byłem szczęśliwy, raz wpadałem w panikę. I to, że nagle stałem się taki znudzony i oschły dla tej dziewczyny, to jest wszystko efekt uzależnienia od pornografii. I jak się o tym dowiedziałem, to odpalił mi się motorek w dupie i nie chciałem już ani dłużej pozostawać uzależniony od tego gówna. No ale szczerze mówiąc, to na początku nie zdawałem sobie sprawy, że jestem uzależniony. Gdy o tym usłyszałem, to sobie pomyślałem, łe, odejście od pornografii to musi być na pewno bardzo łatwe i tak samo odwalenia konia, że to na pewno nie jest żaden problem. I rozpoczęły się pierwsze próby. Niestety, kurwa, kończyły się one po 2-3 dniach, nie robiłem żadnego progresu. Jak zamykałem oczy, widziałem pornosy i naprawdę, wtedy sobie zdałem sprawę, że jednak to jest problem, że jednak jestem uzależniony i że to wcale nie jest takie łatwe, żeby z tego wyjść. No mówię ci, nie potrafiłem wytrzymać dłużej niż 3 dni bez pornografii i walenia konia. Ale potem udało mi się to pokonać w jeden miesiąc. Dosłownie, no 4 tygodnie i byłem wolny i już nigdy do tego nie wróciłem. I do tej wolności doprowadziły mnie te 4 rzeczy, które opiszę ci dzisiaj w tym filmiku. Więc na tym etapie proszę cię tylko o jedno. Zaufaj mi. Dosłownie, bo oprócz tego, że sam siebie wyciągnąłem z tego gówna w 4 tygodnie, to pomogłem zrobić to samo setkom młodych chłopaków. To, co mówię, naprawdę działa. Jak to zastosujesz, to to zrozumiesz. I teraz przechodzimy do pierwszej rzeczy, czyli do tego, żebyś, stary, znalazł swój powód, żebyś ty wiedział w ogóle, dlaczego chcesz to pokonać. Bo jeżeli powiesz sobie, no, chcę przestać oglądać porno, chcę przestać walić konia, ale tak naprawdę, kurwa, no po co chcesz to zrobić? No jeżeli nie potrafisz odpowiedzieć na to, to cała ta walka będzie dużo trudniejsza, będzie dla ciebie po prostu jak katorga. Serio. Przeczytałem taką książkę, Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla, austriacki psychiatra, Żydowskiego pochodzenia, który trafił do obozów koncentracyjnych w trakcie II wojny światowej. I on przeżył. Przeżył ten okres, przeżył te lata i widział naprawdę najgorsze rzeczy. Nie ma co tu pierdolić. I po tym całym doświadczeniu doszedł do wniosku, że to, co różniło ludzi, którzy przeżywali, od tych, którzy nie przeżywali, było to, czy dalej była w nich ta nadzieja, czy dalej był w nich ten powód. Wiadomo, to było najgorsze miejsce, kurwa, na ziemi i nadzieja w takim miejscu bardzo szybko może umrzeć, ale chodzi o ten powód. Dlaczego oni mogliby czekać na wyjście z tego bagna, na wyjście z tych obozów? Po prostu chodzi o to, by nadać sens temu cierpieniu. Sensem tego pana, który napisał tę książkę, była jego żona. Wyobrażał sobie, jak będzie wyglądać jego życie, gdy już wyjdzie z tego obozu, jak już z nią będzie. Tak naprawdę ona była dla niego tym światełkiem w tunelu. Niestety ona była w innym obozie i nie zdawał sobie sprawy z tego, że ona już dawno nie żyje. Ale mimo wszystko była ona dla niego tym powodem, który pozwolił mu przeżyć te najgorsze czasy tak naprawdę. I stary, wiem, że to jest bardzo ekstremalny przykład, ale skoro zadziałało to wtedy, to zadziała to i tutaj. Więc musisz sobie zdać sprawę, dlaczego tak naprawdę chcesz pokonać uzależnienie od pornografii. Bo jeżeli nie będziesz wiedział, dlaczego chcesz to zrobić, to przyjdzie pierwszy lepszy, gorszy moment, w którym będziesz miał rozjebany dzień, w którym będziesz trochę taki, no wiesz co, zesmucony, zestresowany czy wkurwiony i ty wrócisz do walenia konia i pornografii na pełnej piździe. Ale w momencie, gdy będziesz wiedział, dlaczego chcesz się od tego uwolnić, to to cię będzie trzymało od tego z daleka. Więc zastanów się, dlaczego chcesz to zrobić. W moim wypadku było to to, by już nikt z moich bliskich nie musiał patrzeć na mnie w tak rozjebanym stanie psychicznym. Być może tobie zależy na tym, żeby być pewnym siebie, żeby dziewczyny się tobą interesowały, albo tak jak ja, żeby już nigdy nie wracać do tych problemów psychicznych, przez które się kiedyś przechodziło. Niech to będzie po prostu personalne, nie sugeruj się mną ani trochę, ale uświadom to sobie i tego powodu się trzymaj. I zanim przejdziemy do drugiego punktu, chciałbym tylko ci coś powiedzieć, że jeżeli spodoba ci się to, co tutaj powiem w tym filmiku i albo już podoba, to stary, mam coś, co cię zainteresuje. Droga do wolności to mój program na temat walki z uzależnieniem od pornografii, który dosłownie gwarantuje wolność od porno w 4 tygodnie. Jeżeli się tak nie stanie, to zwracam całą kasę. Program ten składa się z takich filmików jak ten, który oglądasz teraz. To dosłownie 18 filmików, gdzie zostawiam całą swoją pierdoloną wiedzę, całe swoje doświadczenie gromadzone przez lata, związane właśnie z tym tematem. Z tej decyzji nie da się wyjść źle, bo tak jak powiedziałem, jeżeli będziesz niezadowolony, to zwracam ci całą kasę. Nie jestem tym typem gościa, który weźmie twoje pieniądze i nagle znika, bo w sumie ja to już swoje zarobiłem i teraz rób sobie co chcesz. Nie. Moim zadaniem jest tutaj zmienić twoje życie, moim zadaniem jest uwolnić cię od pornografii i masturbacji i dopóki tego nie zrobię, to tak naprawdę no nie mogę kurwa spocząć na laurach. Więc tak jak mówię, jest to naprawdę bezpieczna decyzja i ten program możesz znaleźć w drugim linku w opisie. Obczaj to sobie, sprawdź go sobie, gorąco cię do tego zachęcam i gdy już to zrobiłeś, przechodzimy do drugiego punktu, czyli do tego, żebyś usunął Soft porn ze swoich social mediów. Pamiętam taki moment w swoim życiu, jak <laughs> usunąłem TikToka. Dosłownie, zdałem sobie sprawę, że spędzam na nim po 5-6 godzin dziennie i było mi strasznie wstyd z tego powodu, bo ja wszystkim narzekałem, że nie mam na nic czasu. Usunąłem go z dnia na dzień i nagle kurwa zauważyłem coś takiego, że nie mam tylu pragnień oglądania pornografii, walenia konia i tak dalej, że to wszystko idzie mi łatwiej i że łatwiej jest mi powiedzieć nie. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ale potem zdałem sobie sprawę, że to przez te piękne panie, które pokazywały swoją dupę na TikToku, tak bardzo chciało mi się oglądać pornosy. I w momencie, gdy tego nie było, to cała walka stała się automatycznie, momentalnie dużo, dużo łatwiejsza. Stary, taka jest prawda. Czy to Instagram, czy to TikTok, tam jest pełno tego gówna. Mimo wszystko jest to ponoć zgodne z polityką tych aplikacji, ale dziewczyna może się ubrać w strój kąpielowy, świecić kurwa całym swoim ciałem, pokazywać cycki, pokazywać dupę na tym filmiku, ale i tak nikt jej kurwa nie zbanuje, nikt jej nie usunie, oglądają to dzieci, ogląda to w sumie kurwa każdy. Nie wiem, ja miałem coś takiego, że jak wróciłem do Instagrama, nie, po naprawdę miesiącach przerwy i jak klikniesz tą lupkę, to zaczynają ci się wyświetlać te posty. Dosłownie cała moja kurwa ta strona na tej lupce to były jakieś kurwa dupy. Inaczej tego nie ma jak nazwać. Po prostu Instagram mi coś takiego kurwa podpowiada. U kobiet to tak nie wygląda. Algorytm jest bardzo mądry. Wyświetla się to tylko u nas, u mężczyzn i wpierdala nas właśnie w takie rzeczy jak uzależnienie od pornografii. Bo to jest dosłownie jak stopień do piekła. I naszym zadaniem jest się tego pozbyć. No i ja zrobiłem tak, że usunąłem tego TikToka, ale potem zdałem sobie sprawę, że jest łatwiejszy sposób, żeby to ogarnąć, zamiast dokładać sobie walki z kolejnym uzależnieniem w momencie, gdy chcemy odejść od pornografii. Bo każda z tych aplikacji, czy to TikTok, czy to kurwa Instagram, czy to Twitter, czy jeszcze coś innego, to wszędzie tam jest taka funkcja jak nie interesuje mnie to. Dosłownie, widzisz jakiś post, to albo przytrzymujesz ekran, albo klikasz trzy kropeczki, czy jeszcze coś innego i tam będzie opcja ukryj, albo nie podpowiada mi więcej takich treści, albo nie interesuje mnie to, albo nie chcę tego widzieć, jakoś tak to się będzie nazywać. W momencie, gdy zobaczysz piękną panią, która świeci swoją dupą, wypierdol ją. Wypierdol dziewczynę z Instagrama, TikToka czy Twittera, a w ten sposób uwolnisz się od pornografii, a raczej ogólnie sprawisz, że ta walka będzie dużo, dużo łatwiejsza, a w momencie, gdy się pozbędziesz pornografii, to wpuścisz prawdziwe, zajebiste dziewczyny do swojego życia. Uwierz mi, w momencie, gdy się tego pozbyłem, to moje życie miłosne, moje życie z dziewczynami po prostu, no kompletnie się kurwa odmieniło. Z nieatrakcyjnego gościa, który bardzo rzadko był pożądany, stałem się gościem, no kompletnie odwrotnym, dosłownie. Chodziłem na randki, spotykałem się, poznawałem nowe dziewczyny, aż trafiłem na dziewczynę, w której się zakochałem i jesteśmy już ponad 2 lata razem. Stary, naprawdę kurwa to działa. Pokonanie tego gówna totalnie to zmieni. Dlatego jeżeli byłoby ci szkoda tych kurwa filmików, tych reelsów, tych TikToków, to przypomnij sobie o tym. I poza tym to pamiętaj, dlaczego to robisz, tak jak mówiliśmy w punkcie pierwszym. Więc w momencie, gdy wrócisz na Instagrama, TikToka czy jeszcze tam gdzie indziej po tym filmiku i wyświetli ci się znowu coś takiego, upewnij się, że kliknąłeś nie interesuje mnie to, bo uwierz mi, wystarczy parę takich kliknięć i tego typu treści przestaną ci się podpowiadać. I od razu życie łatwiejsze. No i dobra, skoro to mamy obgadane, przechodzimy do punktu trzeciego, czyli do tego, żebyś polubił swoje życie, mój drogi. Bo jeżeli twoje życie polega na ciągłym uciekaniu od tego życia, czyli na graniu w gry, serialach, scrollowaniu i tak dalej, to będziesz walić konia i oglądać pornosy, bo najzwyczajniej w świecie twoje życie jest po prostu do dupy. Moim zdaniem na szczęście w życiu składają się m.in. te dwie rzeczy. Życie towarzyskie i życie ze samym sobą. Życie towarzyskie, no to raczej wiesz, na czym polega. Chodzi o to, żeby no spotykać się z tymi ludźmi, robić jakieś wyjazdy, kurwa, wsadzić dupę w pociąg i pojechać gdzieś w Polsce, nie wiem, wynająć sobie jakiś domek ze znajomymi, albo pojechać do jakiegoś znajomego właśnie, albo no cokolwiek, rozumiesz? Jakieś tripy, spotkania, imprezy, domówki. Stary, to jest naprawdę ważne. Wiadomo, to co robimy już na tych imprezach, domówkach może nie jest takie zdrowe, ale szczerze mówiąc, to kurwa palenie czy picie, to gówno jest zdrowsze od samotności, od życia samemu jak palec. Naprawdę. Ja wolę kurwa już pić i palić na tych imprezach, niż siedzieć w domu, walić gruchę, oglądać pornosy i żyć jak kurwa samotne gówno. Dosłownie, ja nie chcę tak żyć. A uwierz mi, spędziłem rok w takim stanie i to w ogóle nie jest fajne. Może przez 2 tygodnie jest, bo masz taki swój super spokój i tak dalej, swoją strefę prywatności, ale nie, potem pragniesz, żeby ktoś tą strefę prywatności naruszył, bo jesteś kurwa aż taki samotny. Więc upewnij się, że w ciągu tygodnia spotykasz się parę razy z tymi znajomymi, że zagadujesz do dziewczyn, że zapraszasz się na randki, że organizujesz jakieś imprezy albo kurwa nie wiem, no cokolwiek. Spotykaj się z ludźmi, bo jeżeli tego nie będziesz robić, jeżeli twoje jakby uspołecznianie się będzie zachodzić tylko poprzez granie w gry, to będzie ci kurwa smutno, będzie ci przykro i będzie do dupy. Serio, i będziesz walić konia i będziesz oglądać pornosy, po prostu. A tego nie chcemy. No i oprócz tego, no to jeżeli chodzi o życie ze samym sobą, to moim zdaniem trzeba mieć jakąś zajawę. Serio, jeżeli masz jakąś zajawkę, jeżeli masz jakiś cel, jesteś czymś podjarany, jakimś rzeczą, to tobą tak przesiąka, jesteś przeszczęśliwy. Widzisz, moją zajawką jest ten YouTube. Moją zajawką jest pomaganie ludziom, młodym chłopakom z uzależnieniem od pornografii i masturbacji. Wstaję każdego dnia o tej samej pierdolonej porze i nagrywam te filmiki właśnie po to, żeby, no powiem szczerze, żeby zmieniać świat. Serio, chcę to zrobić i kocham to robić. Jaram się tym. Widzisz ten cel na ścianie. Ja naprawdę, kurwa, traktuję to bardzo poważnie. Poza tym to mega jaram się kickboxingiem. Jak wchodzę tam na ten trening, to głowa jest tak wyłączona i skupiam się tylko na tym. Dosłownie, no jestem tam taki szczęśliwy, że kurwa ciężko mi to opisać. Naprawdę. Mógłbym to codziennie napierdalać po 2 razy, bo czuję się tam tak zajebiście. Mimo tego, że czasem boli, mimo tego, że czasem wleci na wątrobę, mimo tego, że czasem jestem już taki zmęczony, kurwa, że w ogóle nie mam siły, to ja to kocham. Uwielbiam to. Tak mnie to jara, że ja pierdolę. Stary, i ty musisz mieć taką samą jakąś zajarkę na czymś. Nie mówię na czym. Obojętne to jest, naprawdę. Jeżeli jarają cię samochody, to jaraj się samochodami. Jara cię siłownia, jaraj się siłownią. Jara cię sprzątanie, jaraj się sprzątaniem. Dosłownie to jest jeden chuj. Byle, żeby te zajaranie było takie prawdziwe. Akurat ten punkt jest taki już bardziej długoterminowy niż to usunięcie triggerów, znalezienie powodu i ta czwarta rzecz, o której zaraz powiem, ale zależało mi na tym, żeby to do ciebie dotarło i żebyś o tym wiedział. Bo w momencie, gdy będziesz lubić swoje życie i będziesz się nawet kochać, to przestaniesz potrzebować pornografii. Bo tak naprawdę sięgasz po porno, bo próbujesz się jakoś uszczęśliwić, bo próbujesz jakoś dodać kolorków do tego swojego czarno-białego życia.
I w momencie, gdy przestanie być czarno-białe, przestaniesz jej potrzebować i automatycznie przestaniesz po nią sięgać. Stary, na tym etapie w moim życiu dla mnie sięgnięcie po porno to kara i ja nie chcę tego robić. Serio, bo po prostu wiem, że w ten sposób tylko niszczę sobie te życie, tracę pewność siebie, niszczę swój związek i tak dalej, i tak dalej, a moje życie jest na tyle zajebiste, że tego po prostu nie potrzebuję. Koniec masła maślanego, przechodzimy do czwartego punktu, już ostatniego w tym filmiku, czyli stary do redukcji. Czyli teraz konkrecik. Jak odejść od pornografii? Nie jak sobie wspomóc tą walkę, tylko jak od niej odejść. Redukcja polega na tym, że przede wszystkim znajdujesz średnią, co nie? Ile razy ty w ciągu tygodnia walisz konia i oglądasz pornografię. W momencie, gdy masz już tą średnią, przykładowo robisz to codziennie, czyli 7 razy w tygodniu, stawiasz cel na następne 7 dni i twoim zadaniem jest ten cel osiągnąć i gdy go osiągniesz, postawić następny, aż po prostu dojdziesz do zera i przestaniesz walić konia i oglądać pornosy. Tylko stary, jest parę rzeczy, które musisz wiedzieć, bo to jest naprawdę, to jest chuj nie filozofia, to jest bardzo proste, ale musisz zapamiętać te rzeczy. Przede wszystkim to cel, który sobie stawiasz, musi być prosty. Nie rzucaj się na głęboką wodę, bo w momencie, gdy cel będzie zbyt trudny, to będziesz sfrustrowany, wkurwiony, nie osiągniesz tego celu i to tylko się prosi o to, żeby wrócić do punktu startu. Naprawdę. Lepiej dać sobie ten czas, którego ty potrzebujesz, nie próbuj tego głupio przyspieszać, tylko sobie zmierzaj, krok po kroczku. Skoro powiedzmy twoją średnią jest 7 razy w tygodniu, to bardzo rozsądnym celem byłoby 1 albo 2 razy mniej, nie więcej, czyli z 7 na 6 albo 5. Dosłownie, nie więcej. Poza tym to obstawiam, że w trakcie tej redukcji przyjdzie taki moment, w którym poczujesz się bardzo, bardzo na siłach. Osiągniesz już parę tych celów, przejdziesz z 7 na 6, z 6 na 5, z 5 na 4 i obstawiam, że właśnie gdzieś na tym etapie poczujesz, że kurwa jesteś na siłach, że naprawdę, że już coraz mniej potrzebujesz tej pornografii, że ta cała walka staje się coraz łatwiejsza. I wtedy właśnie możesz sobie atakować o więcej. Wtedy zredukuj sobie z 4 razy na 1, z 4 razy na 2. Ale nie wymuszaj tego. To ma być tak, że jeżeli ty wyczujesz, że jesteś w stanie to zrobić, to wtedy lecisz. Ale nie tak, że niecierpliwość z tobą wygrywa i ty nagle kurwa, no dobra, to ja chcę szybciej, ja chcę szybciej. Bo nie warto. Tylko sobie w ten sposób nogę podłożysz. A uwierz mi, najprawdopodobniej przyjdzie taki moment, w którym będziesz mógł przyspieszyć całą tą walkę. Tylko trzeba po prostu go wyczekać. No i poza tym, stary, to chcę, żebyś dążył do zera. Nie ma zostawienia sobie jednego czy dwóch razy w tygodniu. Żadnych wymówek. Bo jeżeli sobie to zostawisz, no to żegnaj się z pewnością siebie, z zainteresowaniem od kobiet, bo prawda jest taka, że ty dalej pozostajesz uzależniony. Serio. Rozwiązaniem jest tutaj kompletne pozbycie się tego. I uwierz mi, że w momencie, gdy już to zrobisz, co nie? Gdy zejdziesz na to zero, gdy już przestaniesz oglądać pornografię i walić konia, to mówię ci, przestaniesz tego potrzebować. Ty przestaniesz czuć z tego przyjemność, bo życie zacznie ci sprawiać dużo większą przyjemność. To jest zajebiste. I ja ci naprawdę mogę obiecać, że rzeczywiście tak jest. Nie zdajesz sobie sprawy, ile ty masz wiedzy w tym momencie. Wiesz, jak redukować, wiesz, że masz polubić swoje życie Wiesz, że masz usunąć triggery i znaleźć swój powód. Tylko proszę Cię, nie przekładaj tego na później. Twoja redukcja zaczyna się jutro albo dzisiaj, nie później. Bardzo się cieszę, stary, że dotrwałeś do końca. No i to, że dotrwałeś do końca, daje mi znak, że przede wszystkim lubisz to, co mówię i że traktujesz temat wyjścia z pornografii i masturbacji naprawdę bardzo poważnie. Dlatego, stary, chcę Ci tylko powiedzieć, że ten program Droga do Wolności jest dokładnie dla Ciebie. Przyspieszę Ci te rezultaty, ułatwię Ci to wszystko do 4 tygodni. Jeżeli się tak nie stanie, zwracam całą kasę. Ty na tej decyzji nic nie tracisz. I pokonując uzależnienie od pornografii, dzięki mojemu programowi możesz też wspomóc mnie w osiąganiu moich marzeń. Wiem, że to może być też trochę straszne kupować coś od jakiegoś youtubera w dodatku w tej tematyce, ale stary, w momencie, gdy zastosujesz to, co mówię w tych filmach, to zrozumiesz, że ja jestem godny zaufania. To nie są filmy pisane przez ChatGPT, to płynie z mojego serca, bo ja naprawdę chcę zmienić twoje życie, a nie tylko coś tu popierdolić, żeby popromować swój program. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. Widzimy się w następnym filmiku. Program znajdziesz w drugim linku w opisie. I co? Do zobaczenia, powodzenia i siemano, stary. Jeżeli masz jakieś pytania, pisz w komentarzu.